Nie wiem, czy ten kanał zmierza w takim kierunku, jakim bym sobie życzyła, bo tutaj miał być humorek, a takie jakieś poważne treści się pojawiają. Cześć, ja jestem Atanna Japanna, a to kolejna recenzja, bo tak mi się dobrze gadało przy poprzedniej. I dzisiaj bierzemy się za coś poważniejszego, bo nie jest to byle jaka tam beletrystyka, a literatura faktu. Reportaż. I jest to bardzo dobra literatura faktu. Ale zanim do tego przejdziemy, kochanieńcy, to może zacznijmy od samego autora. Autorem jest Jake Adelstein. Jest to Amerykanin, który jakuzą, jak możemy przeczytać w internecie, na skrzydełkach książki, na okładce oraz w różnych źródłach, zajmuje się jakuzą od ponad 20 lat. Sprawdziłam wszędzie te informacje, bo wiecie, że informacje trzeba weryfikować i nie można brać byle czego, byle skąd, byle jak, byle gdzie. Wszystko trzeba sprawdzić kilka razy. Wcześniej w Polsce została wydana inna książka tego autora, Zemsta Yakuzy, Kulisy Mrocznego Półświatka. I jeśli chodzi o samego autora, to to byłoby tyle, bo już nie ma sensu więcej o nim gadać. Natomiast jeśli mówimy o wydaniu, wydanie jest to ponad 300 stron litego tekstu, podzielonego na rozdziały, opisanego datami. I to są bardzo pomocne, że te rozdziały są opisane datami, ponieważ możemy sobie mniej więcej wyobrazić wtedy panujące realia. No dobra, nie wiem na przykład, jak było 20 grudnia 1978 roku w Tokio w Japonii, aczkolwiek mogę sobie wyobrazić, że nie mieli telefonów komórkowych czy laptopów, więc wiecie, o co chodzi i nie plujcie się przed tymi monitorami tam z oburzenia, dobrze? Okładka bardzo ładna, wszystko zgrywa się kolorystycznie, oczywiście zachowane w koncepcji serii Mundus, bo w tej właśnie serii ukazała się ta książka. Na okładce mamy pana siedzącego tyłem, wytatuowanego z kataną, więc tutaj wiemy, że mamy do czynienia z bandytą i że książka będzie bardzo poważna i groźna. Na skrzydełkach mamy skrócone informacje, natomiast jeżeli chodzi o quality, no to tutaj miałabym parę zastrzeżeń, ponieważ nie wiem, czy to widać na nagraniu, przyznam Wam szczerze, ale ona tutaj trochę się zaczęła jakby odklejać, rolować, rozjeżdżać i to jest dość dziwne, ponieważ ja tę książkę czytam tylko wyłącznie w domu, nie nosiłam jej w torebce, więc nie miała do pokonania żadnych ekstremalnych warunków, a mimo wszystko no troszeczkę tutaj się zniszczyła i no jestem troszkę tym rozczarowana. Książka też jest wysoka, jak porównamy to do recenzowanego w poprzednim odcinku Śmierci Komandora, recenzowanej, bo to jest książka, źle odmieniłam. Zobaczcie, jaka jest różnica. I to Murakami jest wydany w standardowym formacie, bo to on się zgrywa z tymi książkami. I przyznam, że na początku troszkę mnie to dziwiło, trochę raziło w oczy, aczkolwiek później człowiek może do tego się przyzwyczaić. To już potem aż tak w oczy nie bije. Czytając recenzję tej książki, spotkałam się z opinią Iż sprawia ona wrażenie wydanej trochę na szybko, to jakby jest niedopracowana. Natomiast ja się z tym nie spotkałam, znaczy nie spotkałam. Chodzi głównie o literówki. Ja nie zauważyłam aż tylu literówek, owszem, zdarzały się jakieś takie błędy, aczkolwiek nie było to aż tak bardzo rażące, żebym posunęła się do stwierdzenia, że jest wydana na szybko. No i też było zastrzeżenie w stronę kanji. Tutaj pojawia się dość sporo znaków, aczkolwiek one zawsze są opatrzone transkrypcją, czyli to, jak możemy to przeczytać, oraz są przetłumaczone. Bodaj tylko raz zdarzyło się, że widziałam znaki, które wyjaśnione nie były również przetłumaczone, no to dla kogoś nawet kto się uczy japońskiego, to może stanowić pewien problem, a już nie mówiąc o osobie, która z japońskim do czynienia nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o samą treść, no to przyznam, że ja z reportażem, literaturą faktu za dużo do czynienia nie mam, bo sięgam raczej po beletrystykę. Co prawda różną, ale dalej jest to książka fabularna, tak, a nie literatura faktu. Natomiast muszę przyznać, że tę książkę czyta się bardzo przyjemnie. Naprawdę nie odczuwamy tego, iż jest to reportaż. Nie mamy tylko takich suchych faktów. To jest wszystko bardzo ładnie ubrane w bardzo ładny, żywy język. I nawet osoba, która nie ma do czynienia z jakuzą, nie spotkała się, nie miała z nią wcześniej styczności, naprawdę będzie czerpała bardzo dużo przyjemności z tej książki, no czego ja jestem żywym przykładem, bo ja o jakuzie wiem tyle, że jest to mafia i to są potatuowani panowie. No teraz już wiem więcej, tak? Pomimo tego, że książka głównie obraca się wokół historii Saigo, czyli byłego jakuzy, który został ochroniarzem i kierowcą autora, poznajemy bardzo dużo innych osób, poznajemy ich historię, różne perspektywy, też właśnie wydarzenia często opisane są w taki sposób, że widzimy różne perspektywy, dzięki temu możemy zrozumieć te zachowania inaczej. Często też są przedstawiane nam różne życiorysy innych yakuza, które wyjaśniają na przykład ich ksywki czy charakterystyczne dla nich zachowania. Yakuza pomimo faktu bycia mafią ma swój kodeks honorowy, tak zwany Ninkyo-do, i podobnie tak jak Sado, czyli droga herbaty, albo Bushido, droga wojownika, wytycza ścieżkę, którą yakuza powinien podążać. I tutaj też w wielu miejscach książki widzimy to, jak ważny on jest dla yakuza i to, że jego nieprzestrzeganie jest bardzo surowo karane. W tej książce zadziwiająca jest mała, wręcz znikoma rola kobiet, która sprowadza się głównie do bycia żoną, matką i kochanką. Nie podejmują one żadnych decyzji, nie zajmują stanowisk, nie mogą wkroczyć do świata jakuzy. No ale tak naprawdę czego możemy oczekiwać od kraju, w którym od kobiety oczekuje się, że po urodzeniu dziecka zajmie się tylko dzieckiem, jak i że nie będzie zajmowała żadnych aspirujących stanowisk i nie będzie wychodziła ambicjami poza office lady. Znaczy to nie jest tak, że kobiety się tam nie pojawiają, one się pojawiają i wiele znaczą dla naszych bohaterów. Mam nadzieję, że sama sobie nie przeczę teraz w tym, co mówię i że zrozumiecie, o co mi chodzi. Książka na pewno szokuje. Bardzo szokuje fakt, Jak yakuza głęboko wniknęła w państwo. To, że było na to przyzwolenie, to w ogóle tak jakby władza i yakuza stanowiły helisę DNA i były połączone bardzo mocnymi wiązaniami. I do rozbicia tych wiązań potrzeba była ogromna siła, tak jak skrajne pH niszczy wiązania wodorowe. I dopiero wtedy było możliwe rozrywanie tego. Było bardzo dużo przyzwoleń na działalność yakuzy tak naprawdę. Przechodząc przez kolejne rozdziały, obserwujemy upadek yakuzy, tego jak się zmieniała, tego upadek również moralności yakuzy oraz tego, co niszczy tak naprawdę wszystko, narkotyki. Ale też widzimy to, jakie to było przyzwolenie ze strony państwa. Z tym, że tego wszystkiego nie da się opisać w jednej recenzji, naprawdę trzeba przeczytać te ponad 300 stron, żeby chociaż trochę zrozumieć, jak to wszystko, jak ta machina w ogóle głęboko działała. Jeszcze wracając do wad, tak jak zauważyłam na początku, to jest lity tekst, tutaj nie ma żadnych zdjęć i powiem szczerze, że tego troszeczkę mi brakowało, jakiegoś poglądu na to, na przykład z pogrzebów, na pewno jest mnóstwo zdjęć, które uwieczniły Jakuzę, natomiast tego w tej książce nie ma. Wiem, że to może wynikać z tego, że w 10 roku zmieniły się przepisy, które wydłużają okres, za jaki można zostać ukaranym, nawet po zaprzestaniu działalności, bo też autor wspomina na początku książki właśnie o tym, że musiał zmienić chronologię wydarzeń, że musiał zmienić nazwiska, żeby nie zaszkodzić po prostu swoim informatorom. I myślę, że również to mogło wpłynąć na to, że nie było tam zdjęć, aczkolwiek to by się bardzo przydało. Również może przytłoczyć struktura Yakuzy. Ponieważ na początku jest to co prawda wyjaśnione, jak to działa, wytłumaczone są kolejne gałęzie, że to zgrupowania, rodziny, co jest pod czym, co jest nad czym, tak? Ale czytając tę książkę można się trochę pogubić. Bardzo pomocne byłoby drzewo, które by to rozrysowywało, jakie są zależności, bo to też jest istotne, na przykład, że ten nie zrobi tego, ten nie zrobi temu, bo jest jakaś między nimi zależność w gangach. To jest wyjaśnione, ale czytając bardzo ciężko jest ciągle wracać do tych początkowych stron i sobie jakoś to w głowie układać, jak ta hierarchia wygląda. I takie drzewo rozrysowane po prostu zależności, pokazujące zależności między konkretnymi gangami byłoby bardzo, ale to bardzo pomocne, żeby po prostu odnajdywać się w tych strukturach. Naprawdę zaskakujący jest fakt, jak Jake głęboko wniknął w struktury Yakuzy, do jakich osób dotarł, żeby uzyskać takie informacje, takie szczegółowe opisy konkretnych sytuacji. To jest 300 stron faktu. To jest to, co było. On tutaj nie ubarwiał niczego, nie koloryzował. To jest to, jak było. I to jest naprawdę kawał dobrej roboty, no ale nie możemy oczekiwać niczego innego od człowieka, który prawie całe swoje zawodowe życie zajmuje się właśnie Yakuzą. I książkę polecam naprawdę każdemu. Nawet jeżeli ktoś nie ma pojęcia o jakuzie niczego, naprawdę to się czyta bardzo dobrze. Czasami ja wręcz zapominałam, że czytam reportaż. Przyzywało mnie do realnego świata to, że czytałam, że to i to wydarzenie wydarzyło się tego i tego dnia. I wtedy myślałam sobie, kurczę, przecież to jednak stało się naprawdę, a nie tylko jest to jakaś fabuła, tak, kolejnej książki. Naprawdę, serdecznie polecam każdemu, kto ma ochotę na kawał dobrej literatury i chce poznać Japonię z troszeczkę innej strony, może tej bardziej mrocznej, i poczytać trochę o mafii, której bał się nawet sam Barack Obama. Cześć!